Witam, tu xotrex, gram w Max Payne'a, odcinek... Ym, to będzie teraz... Który się... O fuck, nie wiem. szesnasty? Już teraz jest szesnasty? Chyba tak. Może siedemnasty już. No któryś na pewno. Będziecie widzieć w tytule. <laughs> Ja już nie pamiętam. Naprawdę. Pamiętam, że tu trzeba iść. I to był, była następna plansza, a ja to cofnąłem, żeby nie patrzeć do przodu. Więc teraz to będzie.
Walkirie były ponoć uskrzydlonymi.
Powstrzymajcie go!
Tu widzę, grubo będzie. Shit. Save. <laughs> Fuck. Eee, wyżygałem klejnoty. Pankisów nie ma.
Słuchaj, Payne, to bez sensu. Tracisz czas. Śmierć twojej żony i córki była konieczna. Stało się. Już ich nie ożywisz, więc twoje działania niczego nie naprawią.
Stało się, jaki tekst. O fuck! Mm. Zabije mnie tu pewnie. O fuck, ja muszę gdzieś iść, a tu stoję w miejscu. Nie, ja się nie ruszam. Fuck, nie bij mnie. Nie rób mi tego, mamo! Eee, za daleko jeszcze. To go nie zabiję? Czy wolę nie sprawdzać? Skończ już, muszę strzelać do ciebie. Nie ci powiem. Poleć już stąd i, i idź stąd. Powiem twojej mamie, zobaczysz. Będziesz miał karę. Twoja mama jest Apaczem. Chła, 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 słuchaj, genialne. Muszę gdzieś iść. No nie. Idę za szybę, bo ktoś pewnie wyjdzie.
Payne, ta walka jest przegrana. Nie dasz rady, zginiesz. Nie opieraj się, nie walcz. Ułatwisz sobie sprawę, jak przyjmiesz do wiadomości, że tutaj umrzesz.
O ty!
C... Cała heca z helikopterem od nowa, nie?
Słuchaj, Payne, to bez sensu. Tracisz czas. Śmierć twojej żony i córki była konieczna. Stało się. Już ich nie ożywisz, więc twoje działania niczego nie naprawią.
Od kiedy śmierć żony i córki jest konieczna? Że on nic nie zrobił. On jest policjantem, oni tak mają. Mnie się za narkotyki wścieka i zabiła rodziny. Nie wiem, czy teraz zabić. Tak tylko sobie gdybam. Jack Hammer. Pierdzielę może z Jack Hammerem, z Jackiem Młotkiem. Jacek Młotek rządzi. Colt Commando jak Colt. Colt Commando. Lufa Commandosa. <laughs> Ingram to nie wiem. M dziewięć, M siedemdziesiąt dziewięć. Do mnie strzela tu helikopter, ja sobie oglądam bronię. Dobrze, dobrze. Śrutówka to śrutówka. Beretta. Zwykła dziewięć milimetrów, nie? dziewięć milimetrów dostała dopiero w dwójce. Nie wiem. Mogłem zapisać, nie? Jak on już skończył. On tam to coś, ten helikopter do mnie strzelać. Oh god! No i przy okazji fajne pomieszczenie. Dobra, teraz trzeba tu iść i zapisać. Mam pomysł.
Payne, ta walka jest przegrana.
Oni stąd wychodzą, nie?
Nie dasz rady, zginiesz. Nie opieraj się, nie walcz. Ułatwisz sobie sprawę, jak przyjmiesz do wiadomości, że tutaj umrzesz.
Fuck yeah! Jacek Młotek. Już tu dużo kod komando jest, nie? Mam prawie full. O jest, prawie zginąłem. Stąd wyjdzie na pewno. Na pewno stąd wyjdzie. Mm-hmm. No hej. Tam coś jest na pewno. Super jump! Nie ma czegoś takiego. Mam tu iść? Ale... Ale jak to, to tam mam? Oh shit. Może po tym mam iść? Ja wolę się upewnić. W windę się nie da, nie? Nie.
Dobra. A, to się samo otwiera. Stąd przyszedłem, więc... Nie mogę. No to muszę iść tam. Ale no kurde. Nie no, no dobra, no. Ja, mo ja mogę iść po tym. Zły pomysł, zły pomysł, zły pomysł! Fuck! Przeżyłem. To jest znak. <laughs> Jej.
Payne, zrozum, nie masz najmniejszych szans na zwycięstwo. Już przegrałeś! Przegrałeś! Jedynie śmierć może ulżyć twojemu cierpieniu. Pogódź się z tym i wreszcie się poddaj!
Boże, jak oni mnie tu cisną! Jak chcą! Zginę młodo.
Jest w północnej sali. Przyślijcie posiłki.
Nie wiem, czy zabiłem, czy nie, ja nie wiem. Czyli jednak nie. Granat! Dedłem! Żyję! <laughs> Oh god. Ale zapisałem pięknie. Mogę to powtórzyć. Gdzie, gdzie jest ten guzik? Tu. A tutaj są jacyś słabsi niż wcześniej, to jest bez sensu. Ale zapisałem pięknie, normalnie szedł na mnie, prawie zginąłem, już czułem tę adrenalinę. Granat. Mam jednego pankisa, już nie mam go wcale. Znowu mnie nie chcą wpuścić, nie lubią mnie. O god, tu jest trudno. Mhm. No przecież tego to mogę używać. Nie, no kurde. Nie, dobrze, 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 dobrze. Granatów mam więcej, to mogę użyć. Tu idzie po mnie.
Jezu, oni zawsze muszą tak szczelić, żebym miał prze... Eee! O fuck, się przestraszyłem, ja pierdzielę! Jasna dupa, jak się przestraszyłem. No, mam wszystko wyrąbane teraz. Painkillersy masz? <laughs> Masz coś? Wow. A pójdę kurde z... nie, z Jackiem. Tu coś musi być, na pewno coś tu jest. Nic nie ma. Nie, ja tu zdechnę. No nie, no, nie gadaj. No takim kurde, ale nie ma w ogóle apteczek, znaczy apteczek, no tych skrzynek, że jest więcej painkillsów.
Co to znaczy, że nie możecie go powstrzymać? Przecież jesteście lepiej wyszkoleni i wyposażeni i macie ogromną przewagę liczebną. Do roboty!
Nie pomagasz mi, złociutka. Tam ktoś wyjdzie na pewno. Nie, moment, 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 moment. Ści. A mnie chciało od tyłu wziąć. Widziałeś go? Szmaciarza? Ty zobacz, jaka menda żydowska. Nie wiem. Za, za bardzo dostałem, żeby tu zapisywać. No jeszcze bardzo dostałem. Nie no, kurde, pankis, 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 pankis. Wow. Ja tu zginę. To śmiercią brutalną. Nawet ja nie, nie zapisuję nawet, ja to już nie zlamiłem. Dobra, zapiszę. Zawsze są dwa zapisy, więc jak coś, to mogę wrócić do tamtych. Nie podoba mi się to. Ech, nie masz czym iść. Pankis. Jezu, już tam stoi.
Ani kroku dalej.
Jak mnie wziął! Kurde. Może zrobię akcję snajperka? Wsiu. A no.
Ani kroku dalej.
A bo ty tu jesteś. Dobrze jest, dobrze jest.
Dobrze jest. Kurde, <laughs> dobrze jest. Znowu zapiszę. Wezmę akurat komando i idę. Fuck, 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 fuck. Jeszcze ktoś? Wszyscy? Fuh. A i tu jeszcze... Może już, nie wiem. O, tu tu zostało dwóch. O, co, co? Gdzie ty patrzysz? Tu? Wow! Wow. Okej, robi się ciekawie. Ło! Au, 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 au! Co to? What the fuck? Co, co to kurde było? Wiesz, ja tak sobie myślę, że ja chyba nie trafię. Albo wezmę Ingrama, może ją trafię. A, bo ty gnido zrzuciłaś granata. To była laska czy lasek? <laughs> Laska czy lasek? Nie, ja to zginę, przecież ja to jest pewne. Nawet nie zapisałem. Nie, laska. Przed chwilą dostała, na filmiku dostała w plecy i żyje.
Czułem. Próbuję wylądować.
Znaczy żyć, no pewnie żyje, ale nawet jej nic nie jest.
Będzie ciężko.
What the fuck? Liny pękły? Co mam zrobić? Może to sobie zapiszę. Może mam te liny też rozwalać? Czy nie? To nie zobaczę. Czyli tak. No i? Rozwaliłem linę i co? Nic.
Jest już na pokładzie. Odlatujemy, jak tylko wiatr się uspokoi.
Uff.
Ten maszt mi się nie podoba.
Zapisz to, zapisz to! Dobra, dobrze, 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 dobrze jest. Kurwa.
Startujemy za minutę.
O fuck! Przeżyłem! Ja pierdzielę, przeżyłem to! Zgaduję, że mam drugą minę rozwalić. Zapisz to, zapisz to, kurde, pierdzielę! A spontana. Snajper, snajper.
Start za czterdzieści pięć sekund.
Rozwaliłem. Co teraz? Może to mam zrobić? O. Co zrobiłem? Co zrobiłem? A no właśnie, bo linki rozwaliłem i to musi na nich spaść teraz, tak? No właśnie. LOL. Ho, ho! Ale jak ja przeżyłem ten granatnik, to ja, ja nie wiem, jak to przeżyłem. Ej, kurde, ta gra ma tyle błędów fajnych. O kurde, rozwaliłem wszystko. Idzie z granatnikiem jak taki koks, nie? O kurde, swat. Teraz umrę.
Nikt nie przeżył. Ostatni wystrzał był jak wykrzyknik, który podsumował wszystko, co doprowadziło mnie aż tutaj. Zdjąłem palec ze spustu. I tak to się skończyło.
I tak to się skończyło?
I tak się to skończyło. Śnieżyca wydawała.
O! Ej, przeszedłem już. Ło? Co teraz? Nie, nie, nie. Prze przesuń je. Fuck, nie chcę napisów. Albo nie, dobra, niech leci. Ja się zamykam, tak jak w dwójce było. Ja se poczekam. Fajna muzyczka.
Okej.
Aha. Czyli skończyliśmy. Tak? Kontynuacja ostatniej gry. Ja tam nic nie miałem. No to... Skończyliśmy. Zarąbiaszcza gra, muszę przyznać. Może... Muszę przyznać, że tam w pierwszych odcinkach ktoś pisał, że się za bardzo nie wczuwam w klimat. Tam jakoś żartuję, coś próbuję takiego i muszę się przyznać, że czułem klimat, ale wolałem też, żeby nie, filmiki nie wyglądały tak, że o, ten, cały czas wczuty w klimat. Jak ja jestem wczuty w klimat, to ja nic nie mówię. Więc jakbym się wczuwał w klimat, to ten let's play z komentarzem wyglądałby tak, że komentarza by nie było. No to nie o to mi chodzi, nie? Więc tu chciałem tylko to wyjaśnić, jakby ta osoba, która to napisała, cały czas mnie oglądała i by to przeczytała. Z góry jej dziękuję, że, że ogląda. Łaby. Cały czas, czy tam, no. Ale powiem szczerze, fabuła jest znakomita. Może jej do końca nie skumałem, bo też musiałem, znaczy no nie musiałem, ale robiłem tak, że y, komiksy wszystkie przesuwałem, też jej do końca nie zrozumiałem, tylko tyle, że <clears throat> zrozumiałem, zrozumiałem na końcu, że znaczy już wiedziałem wcześniej, że on chce się zemścić za swoją rodzinę i szukał, jak to de- de- detektyw, którym jest. No i zabił tą, która zleciła, bo to było tak, że ona sprzedawała tą Walkirię i ci dwaj ćpuny, których na początku zabiłem w swojej chacie, to oni właśnie mieli to wstrzyknięte. I on się tego dowiedział później, potem się dowiedział kto, potem ona się dowiedziała, że on wie i, i mu to wstrzyknęła, a potem byłem tam i tu i w ogóle wszystko było pogmatwane. Ale to nie zmienia faktu, że fabuła jest zarąbista i powiem szczerze, że lepsza niż w dwójce, bo w dwójce tylko dominuje to, że no co no, lepsze sterowanie, ten bullet time taki za łatwy tam jest, bo tutaj to wiadomo, tak spowalnia, że ledwo możesz coś zrobić i ciągle jego nie miałem, cały czas bullet time poniżej połowy. No i w dwójce też przeważa grafika, no ale grafika to przecież nie o to tu chodzi, nie? Więc ja powiem szczerze, Max Payne jeden jest dużo lepszy pod względem fabuły. I tyle chciałem powiedzieć. Ja jestem Xotrex, przeszedłem Max Payne'a. Ja się już będę z wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Odcinku. Przecież nie będzie kolejnych odcinków. No to nie wiem, do zobaczenia w moich kolejnych filmach, więc ja się... Ja nie, już to mówiłem. Yy... Ja was nie podpuszczam, a subskrybujcie. Pa, pa. Gdzie to jest tu?